Siema, witam w Dead Season. Jest to gierka, która wyszła w zasadzie dzisiaj. No i jest to survival, ale nie taki normalny survival. W sensie <laughs> jest to gra turowa. Także zobaczymy. Ostatnio fajnie mi się gra w gierki turowe. No i jestem ciekawy, jak tutaj to będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o poziom trudności, damy sobie normal, póki co. Na początek i zobaczymy, jak to będzie. Oho, jakiś wstępik mamy. No to raczej filmików nie będzie, bo to jest, wydaje mi się, że bardziej taka trochę niszowa indie gierka. Więc jakieś super przerywniki filmowe nie obstawiałbym tego. No ale zobaczymy. Jakoś tak bardziej komiksowo jest to zrobione. Zombiaki. Chłopca ucieka. Oho. I wyszedł kolejny zombiak przed nim. I co? Aha, i teraz jestem ja. Mogę to zobaczyć. O. Mam broń. Co mam zrobić? Pyk. Okej. Action point system. Mam 4 akcje. Czyli mogę co? Podejść, to mnie będzie kosztować 2 akcje. Tak, prawym. I teraz mogę mu przywalić z tego. 65% na to, że się powiedzie. <clears throat> Pyk. No i udało się. Na hitka. Infected are hard to kill. High pain tolerance. I mają dużą tolerancję na ból. Okej. End turn. No ale przecież już... Aha, przyszedł jeszcze jeden. I co, uciekamy? Cyk. Okej, jeszcze dwa są. A ja mam do budynku chyba biec. Dobra, uciekłem. Oho. Ktoś chyba jest w tym budynku. Another one, shoot him. Pa, chłop chciałby mnie zastrzelić. No, czekaj, on nie wygląda jak wszyscy, jak cała reszta.
Dobra, mam stać gdzie jestem i co za krew na moich ubraniach. Zostałem zaatakowany, ale nic mi się nie stało. Idą. Pomóżcie mi zabarykadować drzwi. Co? Nie mogę tego. Aha. Chciałem podejść im tutaj. Cyk. Bierzemy do łapki. Quickly pass items. Aha, do innych survivorów, czyli mogę dać jemu? Nie. Komu ja mam to dać? Do Travisa. Który to jest Travis? Ten? Nie, to jest Travis. Masz. Cyk. Koniec tury. Oho, wyszedł jeszcze ze studzienki jeden. Barykadujemy drzwi. Cyk. No i git. O, dobra, jak coś tam, jakiś tam dźwięk. Tutaj pokazuje, jak dużo, jak głośno jesteśmy, coś takiego. Aha, jeżeli tutaj ten czerwony pasek poleci na fulla, to dodaje się wtedy jedna kreska na tym dolnym pasku. Chyba coś takiego. I te tutaj czachy pokazują, co pokazują? Ile zombiaków przyjdzie na starcie następnej tury. Okej. No ale tu jesteśmy zabarykadowani, więc chyba nic się nie stanie. Dobra. Udało się chyba zrobić questa pierwszego. I co, tu jest kolejny? Start. Nie wiem, jak to będzie wyglądać. Ale póki co wychodzi na to, że to są po prostu takie krótkie misje. Okej, i wszystko się dzieje póki co przynajmniej w turach, nie? Nie ma takiego zwykłego chodzenia. Tu coś mamy. I co, i każdym teraz muszę chodzić? Chyba tak. Idziemy do przodu. Nie rozdzielamy się. Aha, mogę spację przytrzymać i wtedy ich tury się robią szybciej. Przyspieszają się po prostu, nie? O, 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 o. Co to jest? Aha, bo ja mam broń. Ale out of range niestety.
Nie rozumiem. I tak o co chodzi z tymi liniami. Wydaje mi się, że jak tutaj podejdę, to w kolejnej turze on chyba... Ty. Albo czekaj, a jak podejdę tu i zrobię tak? 41%. Hit. No i gitarka, udało się. Chowamy broń, idziemy dalej. Tu jeszcze coś jest. On ma nóż tylko. Ten też ma nóż. A, czyli cała reszta ma nóż, tylko ona ma broń. Na to wychodzi. Tam od prawej strony też jeden przychodzi. A, kolejny przyszedł. No to wręcz, dawaj nią najpierw. Podejdziemy tu. No to do plecaka chyba. Itemy z aktywnymi z umiejętnościami aktywnymi, pasywnymi i questowe itemy. Okej. To jest canned food. I mogę w tym chyba rzucić w zombiaki. Tak mi się wydaje. Ogólnie to tak, tutaj mamy kolejnego zombiaka i jakiś lód tu mamy. Tutaj też mamy lucik. Gdzie ja bym chciał iść? Dobra, ona i tak na razie nie ma tury, nie ma ruchu. Tym pójdziemy tutaj. Dwoma pójdziemy tu i dwoma tam. Zobaczymy, jak to wyjdzie koniec końców. Jaki jest plan? Pa, kolejny jakiś boss zombiak wyszedł. Przydałoby się, ale on jest daleko, dobra. I to może jednak nie będę ich rozdzielał. Skoro tak to wygląda. Jeden punkt akcji to kosztuje. Czyli ja nie jestem w stanie przywalić temu zombiakowi. Pytanie, czy ten zombiak będzie w stanie mi przywalić w kolejnej turze. Wiecie co, ja bym nie podchodził za bardzo tutaj. No zobaczymy, czy ten zombiak dobiegnie do mnie. Pójdźmy tu, skończę turę. Nie, nie doszedł ten zombiak do mnie. A i cały czas nowe zombiaki. Fajnie, podejdziemy tu. 50% tylko. No niestety. Dobra, siadło za drugim razem.
No i tyle. Tym podejdziemy tutaj. Tym idziemy do budynku. Nowa tura. Zombiaki idą w moją stronę cały czas. A co ja mam tu w ogóle zrobić? A ja mam tutaj iść. Czyli w zasadzie te zombiaki z tyłu. A ja ich nie muszę jakoś chyba zabijać. Nie wiem jak to... Nie wiem, zobaczymy. Podejdź tu, poka, apteczka. Dobra. Lecimy dalej. Oni sobie wejdą do budynku. Aha, a jak mam wejść do budynku? Tutaj oknem. Kolejny zombiak. Co turę jeden zombiak przychodzi. Według tego. Tu mam dwa itemy do zebrania. Ile to kosztuje? 1 AP. Cyk. Cyk. No niestety. Niestety nie pykło. Chyba lepiej będzie go na mele uwalić. A kolejny zombiak wychodzi. Kurde, mega dużo tych zombiaków jest, a ja muszę iść aż tutaj chyba. Nie, na mele. Za daleko jestem na mele. Próbujemy 54%. Dobra, padło. Także idziemy dalej. Do przodu po prostu. O! Najsik. Shotguna znalazł. Ja chcę tu nim iść. Mogę w zasadzie. Wyjdę tutaj i oni się gdzieś tu spotkają. I te zombiaki zanim do mnie dojdą, to nic się raczej nie stanie. I tymi idziemy w lewo. Kurde, tylko z tamtej strony dużo zombiaków wychodzi, nie? Tam gdzie ja muszę iść, niestety. O, idziemy tutaj. Dobra, idziemy do góry. Tutaj zobaczymy, co jest ciekawego. Tabletki.
No i to już zombiaki dobiegają do mnie. O kurde, niedobrze. Niedobrze, bo ten gościu, który jest tam sam, będzie miał kilka zombiaków na sobie. Ze dwa. Pyk. Hit. Szkoda, że te zombiaki lutu nie mają. No, on tutaj już ma jednego zombiaka i tu będzie miał drugiego. No, zobaczymy. A, idą te zombiaki do niego. Jeszcze z tyłu. No ja chyba wszystkich zombiaków nie muszę zabijać. Mam przynajmniej taką nadzieję. Okej. O kurde, ty, mogę 26% tylko. A jak? Ile to kosztuje? 1 AP. 45%. No niestety. No jeszcze raz. <laughs> Ale unlucky. No ammo. Dostał hita. No to nic, no będzie trzeba na mele spróbować ich porobić. Na to wychodzi. Panik. No nic nie zrobię niestety. <laughs> Dobra, dostał hita. Teraz przydałoby się nim odejść trochę. I teraz tak. 52%. Hit. Hit. Ten ma kurde tyle HP zombiak. Z nim może być ciężko. Dobra. Dobra, tyle. No, o, miss. Jeszcze z lewej idą te zombiaki. Kolejny wyszedł. O, i co by tu zrobić? Tego mogę podejść. Walnąć mu hita. Wszedł. Nice. No i z tym będzie problem, bo ma giga dużo HP, nie? Hit. Hit. Miss. Miss. Hit. Dobra, jest na hita. Pytanie, co z tym? Czy nie lepiej, jakbym po prostu uciekał? Aha, nie lepiej.
Czyli nie mogę uciec. No to walimy go. No cóż. Czemu on ma dwa hity? Kurde, ta jedna postać chyba mi umrze. Pytanie, czy może umrzeć. On raczej wątpię, że coś zrobi. Nawet jak tego zabiję, to nie jestem w stanie się wydostać z tego budynku. Bo tu już kolejni idą. Mis. Dobra, może spróbujemy inaczej. On niech go walnie z mele. No dobra, to mamy. Tam najwyżej poświęcę jednego, a reszta ucieknie. Chyba tak zrobię. Nie wiem, jak ten zombiak daleko idzie. Ale może nie podejdziesz tutaj. Dobra. Zobaczmy. No on nie ucieknie, nie ma opcji. Dobra, ten hit. Dostał. No i idziemy dalej. No on nie ucieknie, no. A nie mogę przekazać komuś tego itemka, nie mogę. Dobra, no zobaczymy. Pytanie, czy ta jedna postać może mi umrzeć. Mam nadzieję, że może. No to wręcz. Cyk, 50% hit. No i dobra, biegniemy dalej. Spierdzielamy temu jednemu, co jest z tyłu. No, nie wiem, no. Musi walczyć. No i tyle. Dwa hity weszły. Ale on już pada. No, nie, wychodzi na to, że nikt nie może paść. Dobra, to ja sobie przejdę do tego samego momentu i tym razem wszystkimi pójdę w to samo miejsce. Dobra, jestem już przy kolejnej próbie, udało mi się dojść kawałek dalej. No i tu już chyba się uda tym razem. Tu jeden zombiak jakiś wyszedł, ale jak... O kurde, drugi zombiak wyszedł. Ale jak tych dwóch zombiaków powalę... Aha. Co jest?
Zombie Rage. Niedobrze. Dobra, no mam nadzieję, że i tak się uda. Bezproblemowo. Oni trochę dostali hitów. Oka. Aha, wszystkie zombiaki teraz szybciej biegają. Aha. Zombie Rage. No dobra, no trzeba ich pozabijać po prostu. 50%. Hit. Dobra, i teraz tego drugiego trzeba. Czy jestem w stanie mu strzelić? Nie. Teraz. Pyk. Miss. Miss. Hit. Dobra. No i jeżeli z przodu mi nie wyjdzie jakiś zombiak, to jest praktycznie zrobiona misja. Nie, z lewej wyszedł. W ogóle trzy zombiaki teraz wychodzą. No, dalej jest to. Dobra, spierdzielamy jak najszybciej. Mam nadzieję, że mnie nie dogoni żaden. No nie, wyszedł zombiak. Dobra, spróbujmy tak. Miss. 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 Hit. Miss. <laughs> No cóż no. Jest jak jest. Aha. Od kiedy one mają dwie tury? Nie wiem. Dobra, finalnie udało mi się przejść tą misję. No chodziło o to, że wszystkie postacie musiały stanąć na tym kwadraciku, nie? Level drugi. Jakiś tam wbiłem. Nie było to takie łatwe. No bo trzy próby. W trzy próby to zrobiłem, nie? No i dobra, i teraz mamy jakiegoś perka mogę wybrać. Czyli healowanie innych przywraca mi jemu 2 HP, 2 HP, jej.
Więc chyba wezmę to. Field Medic. Aha, i oni wszyscy mają to samo. No. Pierwsze perki mają takie same. Niektóre widzę, że się różnią tam potem. Tutaj na przykład. No ale dobra. Bierzemy to. No i tyle. I co dalej? Tu? Aha, jest po prostu kolejna misja. No dobra, ale póki co tyle.